W Nyamisati dzień to rozpoczyna się raczej mocno leniwie. O 8 tutaj się zaczynają sprzątać, w tym barze coś tam sprzątają, zmywają. A propos samego baru, to już na wstępie <laughs> byłem dosyć mocno zaskoczony, no bo na pewniaka przyszedłem tutaj przed 8 poprosić o kawę. No to wywołało mocne zdumienie. <laughs> I na szczęście ja posiadam nadal jeszcze puszkę kawy swojej, więc powiedziałem, że to nie będzie jakiś wielki problem. Za to poproszę w takim razie o gorącą wodę. No i to też nie było mądre, bo kawa musi się, znaczy woda na tą kawę musi się ugrzać tutaj na jakichś węgielkach. I no już żałuję, że o to poprosiłem. <laughs> Mogłem po prostu wyjąć grzałkę, nawet w tym swoim lokum jednonocnym, bo przecież tam była woda, tak? I był prąd. Ale zupełnie nie pomyślałem, no byłem pewien, że idąc do knajpy poproszę o kawę i to nie będzie problem. Co więcej, jeśli chodzi o zaskoczenia, no to też jest bardzo negatywnym zaskoczeniem brak tutaj zasięgu Airtela. On teoretycznie jest, ale tylko teoretycznie. Jeżeli macie tą sieć, to pozałatwiajcie wszystkie swoje życiowe sprawy przed dotarciem do tej miejscowości, bo tutaj telefon jest po prostu cegłą do robienia zdjęć. Tylko i wyłącznie. <laughs> Ewentualnie do obrony. <laughs> Przed dziećmi, które proszą o zdjęcia. <laughs> A to sympatyczne maluchy. Tutaj w ogóle jest takie mocne spowolnienie w stosunku do Dar es Salaam. I bardzo dobrze, niech tam to miasto sobie zostanie z tyłu naszej historii i opowieści. A może to jest dobry moment, żeby sprostować parę rzeczy. Po pierwsze, autobus tutaj jechał 5 godzin, a nie 4, ale to może być przypadek, no bo może akurat tak się trafiło, chociaż ta droga od pewnego momentu jest fatalna, naprawdę fatalna, więc on nie za bardzo może <clears throat> jakoś tutaj nadrabiać i przyspieszać. Dzięki jakiejś opatrzności dosłownie, ja wynalazłem wczoraj ten numer WhatsAppowy do tutejszego nauczyciela, jak się okazało.
Jest to osoba bardzo pomocna i bardzo sympatyczna. On w ogóle pokierował mnie dokładnie, jak tu dotrzeć, bo nazwa tego standu autobusów w Dar es Salaam też jest błędna. Tam brakuje jednej literki M na przodzie i w ogóle nie jest w stanie ci podpowiedzieć, że szukasz czegoś, co się nazywa trochę inaczej, tak? Szuka tego, co ty wpisujesz. W związku z czym ten dworzec jest nie do wykrycia. No i dzięki niemu właściwie ta podróż odbyła się bez stresu, ponieważ no, ja też dokładnie wiedziałem, gdzie jadę. Na tym dworcu mogłem dokładnie powiedzieć, do jakiej miejscowości mam dotrzeć. No i on na mnie w ogóle czekał na tym standzie busików tutaj. No, pomylić się raczej było się trudno, bo tylko jeden biały człowiek tutaj przyjechał. I on właściwie odkrył całą tutaj porażkę informacyjną przede mną, jaka jest w internecie. Jest teraz maj 2021 i mimo researchu, który ja wykonywałem już w lutym, szykując się do tej podróży i sprawdzałem to na bieżąco, uwierzcie mi, że w internecie są same nieaktualne bzdury. To są po prostu bzdury, które tylko i wyłącznie powodują dezinformację i jeżeli się na przykład szykujesz na coś i planujesz sobie jakąś tą podróż, a masz bardzo napięty terminarz, no to możesz się wkopać. Sytuacja z promem wygląda tak. Po pierwsze, promy odpływają tutaj nie o 4 rano, ani 3 rano, tak jak głoszą bzdury w internecie, tylko około 4 po południu. Nie jest to drewniana łajba z bardzo ograniczoną liczbą osób, które zabiera, tylko ogromny, nowoczesny prom. Po prostu, taki zwykły, jaki się widuje wszędzie indziej, tak? Cała przystań jest zbudowana nowa, betonowe podjazdy, budynki, wszystko jest nowiutkie. To ma około rok, z tego co <clears throat> się dowiedziałem. Cała ta zmiana terminów No, nastąpiła właśnie też mniej więcej rok temu, ale to jest rok. Nikt o tym nie wspomniał przez cały czas w internecie. Dla mnie to absurdalne. Gdzie są ci podróżnicy? Gdzie są ci ludzie, którzy dzielą się informacjami? Mają piękne strony internetowe, naprawdę, bo takie, że szacun. Ja nigdy takiej nie postawię, bo nie widzę sensu. Ale no, bardzo ładne, z linkami, to tu, to tam, żeby na tym zarabiać. <laughs> I co? No dzień dobry, taka bomba, że w ogóle wszystko tam jest, to są bzdury nieaktualne. Prom, z tego co się dowiedziałem, odpływa co drugi dzień, więc będę musiał sprawdzić dokładnie, którego dnia odpływa tutaj z powrotem. No i to tyle tej tajemnicy <laughs> promowej, ale to jest cholernie istotne i bardzo, bardzo ważne. Kawałeczek od drogi to już jest totalny basic. A też zauważyłem takie przepierzenia skonstruowane z liści. To są toalety, łazienki po prostu, matko jedyna. A w takim miejscu jakoś, nie wiem, czy ufam naiwnie tym ludziom. W każdym razie tam, gdzie jadłem i wczoraj się zaprzyjaźniałem, zostawiłem oba moje plecaki z calusieńkim wyposażeniem. No teraz akurat mam tylko aparat kręcąc ten filmik, ale jakoś nie wiem. Chyba tylko w Dar es Salaam jest takie fatalne. Oni tutaj też byli zdumieni moją opowieścią i no i też podsumowali to tylko jednym słowem właściwie. Duże miasto, no i zupełnie inni ludzie, inna mentalność. Tutaj czas się zatrzymał. Absolutnie. Prom jest o 16, na odprawie tam trzeba być o... Znaczy on odpływa o 16. Trzeba zacząć się pakować około 15. Czyli jeszcze mam sporo czasu. Mogę się trochę powłóczyć.
Dzieci się nawołują <laughs> między sobą, że mzungu grasuje po wiosce. Niektóre bardzo nieufnie na mnie patrzą. No i tak to wygląda. Basic, zupełny basic. Raczej kina domowego to oni tu nie mają. <clears throat> Ani PlayStation 6000. O, tu jest taka łazienka na zewnątrz, aczkolwiek tutaj jest to konstrukcja częściowo już unowocześniona, ponieważ jest blacha. Ale większość mijanych domostw ma jednak takie przepierzenia tylko i wyłącznie z liści. No tak to wygląda, jeśli bylibyście ciekawi, <laughs> jak tutaj spędzić czas. No bo tą godzinkę między kupnem biletu a otrzymaniem tego biletu, a jak nie będziecie akurat robić sałatki, no to trzeba jakoś przetrwonić. Ja się po ten bilet jakoś specjalnie nie śpieszę, więc przetrwonię trochę więcej czasu, pląsając sobie po tym, co tutaj jest najdziwniejsze i najbardziej egzotyczne. Smutne to, szkoda mi tych ludzi, że żyją w takim prymitywie. I obawiam się, że ich los przez najbliższe dziesięciolecia tak naprawdę, tak to można spokojnie mierzyć, absolutnie się nie zmieni. To będzie tak za 30 lat pewnie. No bo nie ma tutaj żadnego powiewu, właściwie też potrzeby <laughs> nowoczesności i zmiany tego wszystkiego. Tak mi się wydaje oczywiście, jako kompletnemu przybyszowi znikąd w stosunku do nich. No. Ale nie ma tu przebodźcowania europejskiego, nie ma tutaj na pewno parcia na gadżety, na wyścig szczurów.
To jest kompletnie inny system wartości i myślenia. Tutaj trudno jest to porównywać. Dyskusja na ten temat, czy oni są szczęśliwsi, czy nie, jest moim zdaniem bzdurna i bezpodstawna. To kompletnie jest świat nie do porównania. Wczoraj zdobyłem trochę lokalnych MP3 od kierowcy. A wszystkie są w fatalnej jakości. Takie to ja w ogóle ściągałem modemem, nie wiem ile lat temu, 30? Z internetu, nielegalnie. No oni tutaj też oczywiście wszystko robią nielegalnie, bo kto by płacił za muzykę, hello. No ale wreszcie mam jakikolwiek namacalny tutaj lokalny klimat muzyczny, taki autentyczny, tak? Są tam oczywiście przeboje komercyjne, ale są też takie muzułmańskie bardziej melodie, które są takie bardziej moim zdaniem lokalne i naturalne. No dobra, doszliśmy do stacji benzynowej, czyli już tu jest wypas. Pora kończyć tą wycieczkę, bo muszę kupić ten bilet. Znaczy odebrać ten bilet, nie chcę się awanturować, że już czas minął i że <laughs> następny muszę kupić albo coś w podobie. Ogólnie dobrze jest tutaj pobyć chwilę na takim slow motion, w tak pełnym słońcu i z pełnym brzuszkiem po tej pomidorowej sałatce jest naprawdę dobrze. Można sobie jeszcze chwilę poczekać, jedynie nieszczęśliwie się składa, że no zupełnie, zupełnie ten mój internet tutaj Airtelowy nie działa. Ja nawet ściągnąć nagłówków maili nie mogę. To nie chodzi o jakiekolwiek działania. Nie mogę sprawdzić niczego, co się wyprawia na Revolucie na przykład, o innych bankach to nawet nie myślę. Więc naprawdę to jest taka odcinka od cywilizacji, jakby nożem po prostu przeciął i koniec, do widzenia, martw się sam. Ach, no i kupienie biletu jest jakieś takie dziwnie dwuetapowe, ponieważ najpierw kupujesz, właściwie dostajesz jakąś taką karteczkę, płacisz 16 tysięcy od osoby, tam wprowadzają mocno twoje dane, więc trzeba mieć przy sobie paszport.
Po czym dostajesz tą karteczkę <laughs> i każą ci przyjść o godzinie 12 ponownie, tym razem już po faktyczny bilet, a nie tylko po jakąś tam karteczkę. Ona jest tylko symbolem tego, że się zapłaciło. Jakimś takim dowodem. Dziwne. A tutaj przed nami jest właśnie ten główny wybudowany obiekt nowy, gdzie jest odprawa promu właśnie. No i to podobno ma około roku. Dosyć skutecznie zapchałem już tutaj kartę, czy właściwie nie kartę, tylko telefon. Więc żeby robić kolejne zdjęcia, musiałem się pozbyć jakichś staroci. Ach, no i właśnie, co więcej. Więcej to było to, że dla rozrywki ja wczoraj podjąłem się wypromowania nieco knajpki, w której jadłem i piłem piwo z nauczycielem i jego żoną, która prowadzi tą knajpkę. No, że biali ludzie, i ilu ich tu przyjeżdża, i turystyka, i w ogóle, i w szczególe. No i wykombinowałem, że pomogę im wypromować to miejsce odrobinkę, na tyle, ile mogę. I dzisiaj dla zabicia <laughs> czasu, po tej 10:00, przyszedłem z targu z garścią warzyw, pomidorami, cebulą, papryczką, limonkami. I no, skonstruowałem dwie kompozycje. Obfotografowałem to radośnie. <clears throat> Przy okazji oczywiście to wszystko pożarłem na koniec. Wyszło bardzo smacznie. Zdjęcia, mam nadzieję, są na tyle zachęcające, że jeśli ktokolwiek je ujrzy, a pin jest na mapie tego miejsca i to wszystko jakby wystartowało mój pomysł.
Więc no, może ktokolwiek się skusi albo spyta o to miejsce przynajmniej. <laughs> Jedna rzecz jest faktem, że oni tutaj w życiu nie robią takich sałatek pomidorowych. Po prostu ich umysł tego nie ogarnia. No. Ja nie wiem czemu. Przecież jeżeli taka garść pomidorów, cebulki i papryka i dwie limonki do tego kosztowały 2000 i to mnie, a na pewno oni mogą kupić to jeszcze taniej albo w ogóle nie na tym targu, tylko gdzieś po prostu stąd. No to kurteczka, taka surówka mogła kosztować i 4 i byłaby dobra, no.